Na twarzy mam makijażu, który kiedy z wami, na makijażu, który... I to jest wszystko.
Serdecznie witam na kanale dla pań w eleganckim wieku. I nie tylko. Jeśli masz ochotę, to tutaj możesz postawić mi kawę. Link znajdziecie w pierwszym komentarzu. Bardzo dziękuję i zapraszam na film.
Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale Beauty sześćdziesiąt pięć plus, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko moimi. Witam Was serdecznie, wszystkich nowych, wszystkich starych, <laughs> stażem, bo tu starych nie ma, tutaj ewentualnie może być um, elegancki wiek, a mój elegancki wiek wynosi sześćdziesiąt siedem wiosen. Kochani moi, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Przychodzę do Was z serią makijaż do kapelusza. Już chyba były cztery zrobione. Wiecie co, nie pamiętam. Yy, a dzisiaj postanowiłam zrobić sobie z tym kapeluszem, moi drodzy, makijaż. <clears throat> Z tym kapeluszem robiłam już sobie, kochani, zdjęcia, yy, selfiki, ale aparatem. Robiłam swoje, swoje portrety i mam nawet portret z kotem Simonem, który jest niezadowolony. A było to tak, że ja pstrykałam sobie te zdjęcia, bo trzeba do, do, do kamery i tak dalej. Samemu jest ciężko do kamery, do aparatu i tak dalej. I naprawdę jest ciężko. Nabiegałam się, kroków narobiłam jak głupia, <laughs> ale no coś tam wyszło. A Simon co chwilę przychodził i mi przeszkadzał. Co ja się podniosę, to się od niego przewraca. W końcu wzięłam go pod pachę i zrobiłam sobie z nim, kochani, autoportret. Wszystko tu wam pokażę, jak to wyglądało. <clears throat> Może jak przepiję, kochani, przyszłam do was tym razem z kawą. Ja tylko taką piję. <laughs> Kiedyś piłam czarną jak smoła, a od kiedy się zaczęły problemy z żołądkiem, to piję taką bardzo, bardzo mleko z kawą. Takie latte macchiato sobie robię. Pomieszam. Dobre. Mm, dobre. Mm. Ym, chciałam wypić z wami kawę, moi drodzy, bo mam zawsze na początku filmiku taką prośbę do was, żebyście, moi drodzy, wypili ze mną kawę, postawili mi kawę, choć piję herbatę, Mog-, możecie herbatę postawić, po prostu docenić tutaj to, co ja wyprawiam na tym kanale. Bardzo się cieszę z wszelkich tego typu właśnie kaw z wami. A zatem na przyszłość wypijam.
Mm. Mm, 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 mm. Dobre, dobre, dobre. O to chodzi. Kawa teraz nie ma w takim wypadku goryczki. Jest naprawdę bardzo fajna. Zrobiłam sobie naprawdę taką, gdzie bo szukam? A zrobiłam sobie naprawdę taką bardzo słabiutką. A zatem, kochani, postanowiłam ten do kapelusza zrobić ostatnimi czterema y, cieniami. Może podbiorę jakiś inny skąd, skądś y, z tej palety, czyli to będą, moi drodzy, czekajcie, postawię, żebym mogła później ładnie to, o, czyli będą to, kochani, te cztery cienie. I mówię, może coś tam dobiorę, choć specjalnie nie ma co tu dobierać, nie? To są takie srebrzysto, no takie srebrzysty i, i duochrom i, i, i Bóg wie co jeszcze i znowu nie mam e, ręcznika. Kochani moi, na twarzy mam e, podkład z Dazo, czyli od Daniela Sobieśniewskiego. O, ten podkład mam na twarzy. Jako pielęgnację, moi drodzy, użyłam znowu kombinacji y, z, no Boże, z Eveline Cosmetic i z, moi kochani, z ten krem z, od, i ten krem od Christiana Laurenta na wszystko. Nie, czekajcie, było troszkę inaczej. Nie było, chwileczkę, peptydy. Hmm? Na peptydy poszedł ten krem, a jako pod oczy użyłam, kochani, tylko i wyłącznie tego. Staram się, żeby to było ostro, bo ostatnio, jak nie mam okularów, to ja, kochani, nie widzę, czy, czy ostro, czy nie ostro jest. No taka moja uroda. Także to wszystko właśnie zużyłam. Yy, troszeczkę tu nos i, i po ym, pudrowałam kremem pod oczy, maksyneczką pod oczy, nic nie popudrowałam, ani nie dałam niczego. Zawsze daję po makijażu, daję tutaj korektor pod oczy. No to by było, kochani, wszystko. I co? Zabieramy się za makijaż. Na powiekach mam podkład z Dazo. Trochę go roz, roz, chociaż nigdzie nie wlazł. I sobie pudrem właśnie tym pod oczy maksyneczki to wszystko ładnie zapudruję, to co tu, to co tu mam. Aha, jaką kredkę do oczu miałam? Miałam kredkę do oczu od yy, Maybe do oczu, do brązów, gdzie ona jest, już ją odstawiłam. Maybelline, a jest tu, nie, nie odstawiłam. Ta bez skówek, moi drodzy. Nie, nie Maybelline, tak Maybelline. O, ta od skówek, moi drodzy.
Która nie ma skówek. <laughs> Ona jest najlepsza, mówię, będę musiała taką samą zamówić kiedyś tam, jak będę pamiętać, nie? Bo u mnie z pamięcią to ostatnio jest coraz gorzej. Okej. Można się przebadać na Alzheimera, test i ze szpiku kostnego. Kochani, też ym, są w stanie powiedzieć, czy już się u Was zaczyna, bo wymyślili jakieś lekarstwo, które nie leczy, ale bardzo spowalnia chorobę. Okej. To by było na tyle z tych. I co? No, lecim, moi drodzy, lecim, leci kabarecik.
Okej, jaj, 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 jaj.
Oto jest. Taką miotełkę wzięłam i ten jaśniejszy brąz, kochani, załamanie powieki i powyżej. Jego tu daję załamanie powieki i powyżej. Dzisiaj, kochani, polecę Wam, zwłaszcza panie w eleganckim wieku, bo to dla nich jest tak y, następny kanał. Y, kanał pani y, w eleganckim wieku jak najbardziej, sześćdziesięcioletniej, która mieszka w Niemczech, jest wdową i pracuje w Niemczech jako opiekunka ludzi starszych. Tam mieszka u tych ludzi, opiekuje się nimi. Eee, no nie wiem, przez, czy przez niemiecką firmę, czy przez polską firmę i tak dalej. Ta pani jest przykładem mojej, Barbara ma na imię, przykładem kobiety w eleganckim wieku, która jest elegancka. Która jest elegancka, która ubiorem potrafi naprawdę wszystkie swoje nieciekawe cechy zatuszować. Teraz bierzemy taki, zatuszować, ukryć, a to, co w niej najfajniejsze, po prostu wydobyć na światło dzienne. Pani jest, ma, ma przyjaciela, a jakże, ale jest niezależna, samodzielna. W każdej chwili, jak ten przyjaciel, od, znaczy nie, jak to powiedzieć, nie korzysta po prostu z jego finansowej <laughs> pomocy, dajmy, dajmy na to. Prezenty, czemu nie, bardzo fajnie, ale jest samodzielna. Jest, to jest ja, co ja u kobiet po prostu ym, widzę bardzo chętnie, bo wynajdują kobiety dużo, dużo ym, takich y, wytłumaczeń, dlaczego żyją na łasce jakiegoś chłopa, nie? No tak to jest. Kobieta powinna być niezależna, finansowo absolutnie. No i w ogóle, powtórzę się po raz enty, żeby móc spakować, i teraz jeszcze tym jasnym brązem, żeby móc w jednej chwili spakować swoje rzeczy, czy w dwóch chwilach, wynieść się albo wystawić jego za drzwi, jak kto woli. I kochani, żyć sobie zadowolona, bez jakichś um, tam łask, yy, że u mnie mieszka, czy coś w tym stylu, nie? I masz tutaj zaraz słuchać to, co ja ci mówię, to jest święte i, i, i w ogóle masa jest takich kobiet, które sobie nie zdaje sprawy, że, że źle robią dla siebie przede wszystkim, bo czy w związku, czy w, czy w życiu, czy w pracy, zawsze trzeba myśleć najpierw o sobie, a dopiero później o innych. Bo jak będziemy ze sobą zgodni, to będziemy też dla innych y, sympatyczniejsi. Jak siebie polubimy, nie? To będziemy dla innych, nie będziemy ym, niestabilne. Mężczyźni też, nie? Ostatnio był ym, chyba, co to, jak to się zwało? Ym, o depresji, tydzień czy dzień, nie? No i dużo o tym mówiono tutaj w telewizji, jeszcze dzisiaj mówią, wczoraj mówili, dzisiaj będą mówić, yy, będę oglądać, co to za choroba, yy, czy można ją wyleczyć i tak dalej, nie? W większości przypadków nie można jej wyleczyć, niestety taka jej uroda jest. Yy, no i takie sytuacje życiowe też prowadzą do depresji, nie? No co prowadzi? Wrodzona też może być, nie? Dziedziczna, jak najbardziej. Ale sytuacja y, też stabilność, nie? Stabilność na czyjejś łasce jest, nie? No to to jest żadna stabilna sytuacja. Żadna, absolutnie żadna. Jak się patrzę, żeby mi tutaj... No ciężko jest z tymi, wiecie, pomarszczonymi brwiami cokolwiek wymodzić sensem, no ale modzimy, nie? W końcu jesteśmy po to, żeby modzić. Prawda? Prawda. No i tak to wygląda, moi kochani.
Dobra, dalej. Jeszcze tu poprawię tym ciemnym. Że ja namawiam panie, szanujcie siebie, a później dopiero myślcie o innych. Przede wszystkim szacunek i miłość do siebie własnej. I nie mylić tego z egoizmem, bo to nie jest egoizm. To jest też dla tych ludzi, którzy z nami żyją i mają kontakt i, i, i w ogóle, nie? Wtedy, kiedy nie jesteśmy ze sobą w zgodzie, nie będziemy nigdy szczęśliwi, bo ciągle coś będzie nam przeszkadzało. A tak, jak będziemy zgodni ze sobą i siebie polubimy przede wszystkim, bo to jest podstawa, to wtedy spokojnie można sobie, wiecie, no, można sobie wtedy myśleć o innych i jest się wtedy, kochanie, dla tych innych lepszym. Po prostu lepszym, nie? Bo jak człowiek nie jest ze sobą w zgodzie, to nie jest, nie jest w stanie, moi kochani, um, podejmować decyzji, które, um, które zrobią nam dobrze, czy żyć, które tak, że będziemy żyli ze sobą naprawdę w pełnej zgodzie i szczęśliwi, nie? Bo to jest przeważnie tak, że y, czujemy się wiecznie czemuś winni, nie? Jak ktoś nam coś powie, to bierzemy to do serca, czujemy się winni. No, mówię o, o, o partnerstwie, nie? Że wiecznie jest wina po naszej stronie na przykład, a to nieprawda. Wina jest po prostu, to dlatego czujemy się winni, bo nie szanujemy siebie, nie patrzymy na to, na tę sytuację um, jakimś takim um, okiem zdrowym, okiem, które najpierw okiem w źrenicy, której jesteśmy my, a dopiero później cała reszta. My patrzymy wtedy z perspektywy tego człowieka, z którym jesteśmy. Nie? W ten sposób. Tak to wygląda. I patrząc, żeby komuś dobrze było, to nigdy nie będzie dobrze nam. Absolutnie. To o tym można zapomnieć. Najpierw my, a później cała reszta świata. Myślę, że już chyba starczy. Jeszcze to przelecę. Tym o, roz, rozdyźdom to, rozchmurkuję, jak się uda. I co robimy? No oczywiście, że odcinkę robimy. Inaczej nie, nie pobawimy się. No to robię drugie oko. Znowu klej.
I teraz ten cień. Po prostu obłęd, moi mili. Obłęd. Naprawdę. Pff. Niesamowite są te cienie. Niesamowite. I nawet się palcem mało trochę nauczyłam. I teraz co bierzemy? Który ten, ten, który mieliśmy ciemnym brązem i maczamy, maczamy. Dotykamy ciemnego brązu, aplikujemy. Nie wiem, nie mam na to słów. Za mało szkół skończyłam. I sobie tutaj teraz przeciągamy, nie? I tu. O. Sobie po prostu. Patrzcie, jak pięknie to się, jak pięknie to się y, ze sobą, proszę ja was, no, y, blenduje te świecące i te, i te matowe. No, re, rewelacja, kochani. Absolutna rewelacja dla mnie są te cienie. Teraz, kochani, też taką kuleczkę i przeciągamy sobie tutaj. O, coś tutaj mam w tym oku, że mnie się lepić nie chce ten przylepiać, ten cień. Nie wiedzieć czemu, no ale o. I sobie weźmiemy teraz tego jaśniejszego i sobie nim to, to rozblendujemy. O.
Pink hair. If you wanna find us, you can find.
I teraz sobie to odklejamy. Ok, i sobie takim, o takim niedużym zrobimy
I feel on top of
już tu, żeby było.
yeah, just
Ten cień jest um, jakby płatkowy, wiecie? Tak jakby. Spróbuję go tu wziąć, odbić na dłoń. O. O. Jest jak jest. Drobineczkę, o.
me and my girls just don't care.
O.
We don't give a uh, if you like what we wear.
O.
You can take a
No i co teraz wypadałoby zrobić kreskę. No, weźmiemy tę stemplowaną.
Kochani, znalazłam tą z Kiko i nią sobie tutaj wypełnię. I tak sobie pomyślałam, tu klej jeszcze mam na dłoni, że by wziąć pędzelek, wyczyścić go, taką kuleczkę. Uhu, kuleczka, o. O. Wziąć tego jasnego cienia i powiększyć sobie oko. Naprawdę niewielką ilość, żeby to tak się po prostu jak cień, żeby to wyglądało. Jak cień. Aha.
I bought it. Doing my best just
Nie jak cień cienia, tylko jak cień rzucony przez tam coś tam. <laughs> Okej. I więcej nam nie potrzeba. Jesteśmy już gotowi wszyscy, <laughs> kochani, i rzęsy, twarz, usta, o, oczy, <laughs> no, rzęsy, brwi, okej. No, cała reszta i zaraz, jak to zrobię, do Was wracam. I oto, kochani, ja w makijażu do kapelusza.
Once in a lifetime, we stand in the spotlight. The world waits on our next move. Got the keys to the kingdom, tasting the freedom. So what are we gonna?
Okej, moi mili. A zatem, kochani, co, czego użyłam do reszty makijażu? Więc do rzęs poszło to. No mówię, to są najlepsze rzeczy z tej... Oj, coś mi... Oho, ho. Coś, mi, coś tu gdzieś odkurzyć chyba trzeba dokładniej, bo tu koty urzędują, a już mi... Ten, także to było to. To, co do brwi pokazałam Wam. Kiko kredkę też, do, żeby przyciemnić, pokazałam Wam. Rozświetlacz, róże, brązy, pomadka, też z Kiko. Przepiękła, taka perłowa, tu się pscy. Ona tu widać, że jest ze się pscy, a to pscenie się tak właśnie na ustach zostawiam. Nosi się ją komfortowo, no ale niestety trzeba się domalowywać, moi drodzy, bo, no bo nie trzyma. Po prostu nie trzyma i, i, i no i tyle. I co zrobić? Nic, niczego nie zrobisz. Jako eyelinera jeszcze raz wam powtórzę u, u tego z tą pieczątką, a jako taki na poprawkę, słuchajcie, ten eyeliner, eyeliner mam już, nie wiem, sto milionów lat. On jest, no i tak, przy komputerze jest, ja wam wpiszę, ale on jest ta, tani jak barszcz. To była taka kolekcja jakaś kocia um, z kotem i to jest chyba z um, Rival de Loop albo Rival de Love Me z Rossmannowej marki, której w, w Polsce, chciałem powiedzieć w Szczecinie, której nie macie. No i oczywiście, aha, czy czarny tusz na ten, to taki mam tutaj z dyżurny, on jest też z mm, Maybelline. O, dyżurny czarny tusz. Okej, i to chyba jest wszystko, co mam na twarzy. Yy, makijażu, który robiłam poza yy, obiektywem aparatu, żeby go uzupełnić, bo praktycznie my robimy tylko tutaj makijaże oczu i tylko czasami makijaże twarzy, jak się coś zdarzy. Nie? A że mnie się rzadko zdarza, to zostawiam tego twarza i maluję tylko oczy. Moi kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że mogę dalej takie dla Was kręcić. Kochani, z całego serca dziękuję Wam, że jesteście, że przychodzicie, że kciukacie, że podajecie dalej. Frekwencja jest taka, że normalnie ja zaczynam oniemienywać się. Tyle łapek, tyle, tyle łapek, Boże, tyle jest wejść na, na ten kanał. Fakt, że połowa z tych zagląda, nawet trzy minuty nie wytrzyma i pójdzie, jak nie większa część, ale to jest taka, takie życie w internecie, wy, wy, nie, takie życie na YouTubie z jego algorytmem, którego nikt właściwie nie rozumie, i, ale każdy ma swoją pewną teorię, pewną, znaczy pewną tezę, nie? Teorię. Także ja już przestałam wierzyć w tego chłopaka, który tam takie rzeczy opowiada, dlaczego, co i jak, co trzeba zrobić, czego nie trzeba zrobić. Także na razie jestem z tej okazji bardzo szczęśliwa, bardzo zmotywowana przede wszystkim do filmików, żeby robić, żeby wymyślać dla Was coś, coś takiego innego, bo wszystko się powtarza, to jest wszystko mielone, ale nie powtarza się to i to na pewno, że robią to panie po sześćdziesiątce. Jest garstka po prostu w całej Europie, podejrzewam.
I no, które są naturalne, bez botoksów, bez jakichś tam ostrzykiwań, <clears throat> bez hialuronów wstrzykiwania, tylko tak jak ja, mają pielęgnację i za pomocą makijaża robią z siebie bióstwo albo i nie bióstwo. Kochani moi, dziękuję Wam za kawę. Moja się już widzicie, tak piłam, że się ostała, ale to na przyszłą kawę z Wami popijam sobie łyczka, zaraz się usta od, mhm, od, od, odbiły się i proszę o jeszcze tych kaw. Bardzo, bardzo mi one pomagają. Zawsze może, można za coś kupić, coś nowego, żeby dla Was przetestować i, i dla siebie samej też, i żeby pokazać, kochani. A zatem z całego serca jeszcze raz dziękuję, a od siebie, moi drodzy, ogrom zdrowia Wam życzę, ogromów i spokoju, niekoniecznie świętego. I widzimy się już całkiem niedługo w następnym filmiku. Pa, pa! Mua. Mua.
Dziękuję bardzo i do następnego filmu.